Starą instalację fotowoltaiczną sprzed 2016 roku? Uważaj, nadchodzą nowe koszty i to szybciej niż myślisz. Ministerstwo Klimatu szykuje zmiany w przepisach. Od 2025 roku to nie producenci, a właśnie ty jako właściciel będziesz musiał zapłacić za recykling starych paneli fotowoltaicznych. Brzmi poważnie? Słuchaj dalej. Zmiany dotyczą tylko modułów sprzed 2016 roku, używanych przez firmy, rolników i instytucje. Domowi prosumenci? Spokojnie, wy jesteście bezpieczni. Skąd ta zmiana? Polska zalewana jest zużytymi panelami z Niemiec. Stąd potrzeba porządku w przepisach i kontroli nad tym, kto za co płaci. Nowa ustawa przesuwa odpowiedzialność finansową na użytkowników modułów, które trafiły na rynek pomiędzy 2005 a 2015 rokiem i nie były przeznaczone do użytku domowego. Przepisy wejdą w życie w drugim lub trzecim kwartale 2025 roku. Jeśli działasz na starym sprzęcie, masz jeszcze trochę czasu, ale warto działać już teraz. Obserwuj mnie po więcej takich aktualności, nie daj się zaskoczyć kosztom i bądź na bieżąco.